Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Jakiś czas temu pokazałem wam Slave One w wersji U C S, a dzisiaj przyszedł moment na pokazanie wam tego statku w najnowszej, dużo mniejszej playscale'owej wersji. siedemset siedem elementów za trzysta złotych katalogowo i oczywiście taniej w Alto. Minifigurki Jango i Boby znalazły się w U C S-ie, ale nie było tam figurki Lamy Su, czyli premiera Kamino. Na szczęście w tym zestawie on się znajduje i choćby z tego względu warto nad tym setem się pochylić. Pudełko prezentuje się następująco, no nie jest może zbyt imponujących rozmiarów, a biorąc pod uwagę fakt, że no właśnie, całkiem niedawno obcowałem z U C S-em, którego mam tutaj niedaleko i nawet go z tego miejsca widzę, to wiecie, tutaj trochę się czuję tak, jakbym po playscale'owym statku składał jego wersję microfighterową. No ale może będzie ładny, może będzie estetyczny, może będzie miał jakieś ciekawe rozwiązania, zaraz się o tym przekonamy. Mam pod ręką minifigurki z U C S-a, więc będziemy mogli zobaczyć, czym różnią się od tych, które wyciągnę z tego zestawu. Jeśli chodzi o pudełko, no cóż, prezentuje się estetycznie, Slave zajmuje znaczną część przodu pudełka, a z drugiej strony wygląda to następująco. Możemy zobaczyć statek z nieco innej perspektywy, możemy też zobaczyć, jak możemy go sobie wyeksponować na podstawce, która tutaj się znajduje, no i też możemy zobaczyć, jak wygląda wyrzucanie termobomby. I to właściwie tyle. W pudełku znajdziemy naturalnie torby z klockami, znajdziemy też instrukcję i arkusz naklejek, który właśnie przykleił mi się do ręki. No i teraz tak, instrukcja wygląda następująco. Tak prezentuje się arkusz naklejek, znajdziemy na nim tylko pięć sztuk, za to akurat duży plus. Jeśli chodzi o worki, tych jest, jeśli dobrze liczę, sześć. No i teraz tak, figurki na pudełku prezentują się następująco. Co do Boby, ten wygląda chyba dokładnie tak samo, ale jeśli chodzi o Jango, no to możemy zobaczyć, że w wersji U C S on ma zadrukowane rączki, więc przynajmniej tutaj widać jakąś różnicę i jednak warto było sięgnąć po U C S-a, chyba że za chwilę pojawi się Microfighter z figurką z U C S-a i wtedy będę mógł zacząć płakać. Rozmiar tego Slave'a jest praktycznie taki sam jak Slave z księgi Boby Fetta. Co prawda tam mieliśmy mniej elementów, ale tutaj te elementy w większości zostały upchane w wózek serwisowy. No i co do ceny, tamten kosztował katalogowo dwieście czterdzieści złotych, a ten już trzysta. No i teraz jeszcze możecie sobie pooglądać alternatywną podstawkę, którą oczywiście podesłał mi Dominik ze Stawiam Klocki. Link zostawiam Wam w opisie. A teraz wracamy do podstawki pierwotnej i oglądania statku.
Podstawka z zestawu może cieszyć, no bo możemy sobie w miarę ładnie wyeksponować Slave'a, ale jeśli chodzi o stabilność, to nie jest jej najmocniejsza strona, no bo zobaczcie, ona się po prostu dość intensywnie kołysze i wydaje mi się, że kiedy lekko uderzycie w regał, na którym coś takiego będzie stało, to raczej statek może spaść. No ale jeśli chodzi o design, żeby nie było, że też się na tym nie skupiamy, to jest totalnie nic porywającego. Tak prezentuje się wózek serwisowy, a tak prezentuje się podstawka. Koniec prezentacji tej części. Przejdźmy do statku. No i teraz tak, jeśli chodzi o skrzydła. One działają grawitacyjnie, ale czy aby na pewno? No raczej tej grawitacji trzeba pomagać za pomocą palców i wtedy możecie sobie ustawić statek tak, jak tylko chcecie. Jeśli chodzi o tył, to tutaj to nie jest również najmocniejsza strona. Oczywiście mamy te wszystkie rozwiązania zrobione mniej więcej tak, jak wyglądać powinny, ale co istotne, mamy tutaj też uchwyt, który pozwala nam na zabawę. I teraz możecie robić takie pszsz i będziecie sobie latać i rzeczywiście wszystko jest jak należy. W tym miejscu mamy zamontowane cztery miotacze groszków, dodatkowo cztery groszki są jeszcze w zapasie, więc jeśli te pogubicie, to macie jeszcze dodatkowe szanse na to, żeby się nic nie stało. A teraz pytanie, gdzie umieszczone są bomby sejsmiczne. Ano tutaj mamy taką klapkę, trochę musiałem się namocować, żeby tak ją zamknąć, żeby ona rzeczywiście się trzymała i teraz uwaga, będzie zabawa. Ja to naciskam i bomby wypadły. Bomby są dwie, jedna z nich wygląda tak, druga wygląda właściwie tak samo, natomiast yy, nie wiem gdzie jest. O, tutaj właśnie prawie spadłaby mi ze stołu. Więc bomby są dwie. Tutaj jest klapka i jak możecie zobaczyć, właśnie uratowałem się przed tym, żeby Slave się nie rozwalił. I klapka po prostu otwiera się poprzez naciśnięcie tego elementu popychającego. No i teraz tak, klapkę zamykamy, podnosimy sobie z kolei tę klapkę, wkładamy tutaj bomby i cyk. Domykam to, ale musicie to domknąć na tyle mocno, żeby to się nie otworzyło, ale też na tyle mocno, żeby to nie odstawało, więc tutaj musicie znaleźć balans pomiędzy tym wszystkim. No i teraz jeśli chodzi o kokpit, to jeśli chodzi o spasowanie szybki, mamy tutaj bardzo duży prześwit. Zacząłem się zastanawiać, czy aby czegoś źle nie złożyłem, ale potem zobaczyłem sobie na pudełko i na pudełku wyglądało to dokładnie tak samo, więc totalnie bez obciachu zrobiono to z lekkim partactwem. Jeśli chodzi o wnętrze, nie ma tutaj żadnych elementów sterujących, żadnych ekranów, nic. Mamy miejsce dla dwóch figurek i teraz spytacie, jak je umieścić. Ano w taki sposób, że bierzemy Bobę i wstawiamy go sobie w to miejsce. No i mamy też Jango, zginamy mu nóżki i wstawiamy go w to miejsce. Oczywiście musimy mu wyjąć broń z rąk, chociaż może i niekoniecznie, tak też da radę. I chłopaki mogą sobie lecieć, łapać kolejne zlecenia i oczywiście mrozić kolejnych złoli, ale i też może i nie złoli. No to tyle. Zobaczcie teraz, jak prezentują się minifigurki.
Boba jest dokładnie taki sam jak w U C S-ie. Mamy tutaj do czynienia z krótkimi, nieruchomymi nóżkami. Buźka została zadrukowana z obu stron, no i oczywiście na głowie spoczywa fryzurka. W przypadku Jango tutaj już różnicę widać, bo o tyle o ile tors i nogi są takie same jak w U C S-ie, no to już akurat na rączkach nadruków nie ma, a w U C S-ie nadruki na rączkach się pojawiały. Głowa jest zadrukowana z obu stron, mamy tutaj oczywiście na wyposażeniu jetpack, mamy oczywiście też hełm, no i jeśli chcecie hełm zdjąć, do waszej dyspozycji pozostają również włoski i na koniec Lama Su, czyli najważniejszy element tego zestawu i pewnie wielu z was właśnie po tego slave'a sięgnie dla tej figurki, bo zastanawiam się też właściwie, jaka będzie realna cena na rynku wtórnym. No cóż, charakterystyczny dla Kaminoan wygląd, mamy bardzo niestandardowy odlew głowy, no i nie ma co ukrywać, Lama Su wygląda spoko, tylko troszeczkę gryzie ten biały pasek, który możemy zobaczyć na samym dole torsu. Ciężko jest czuć jakąś ogromną satysfakcję z modelu, który jest znacznie mniejszy od tego samego statku, który został wydany kilka miesięcy temu. Ale oczywiście nie ma co porównywać U C S-ów do statków playscale'owych, bo tamten jest ponad cztery razy droższy, no i też o wiele, wiele większy. Natomiast przy składaniu U C S-a czułem frajdę, a tutaj tej frajdy miałem zdecydowanie mniej. Tym bardziej, że konstrukcja jest bardzo podobna do kolejny raz tego samego statku, tylko że w innym malowaniu, bo należącego już do Boby. Wspominałem wam wcześniej o Slave'ie z księgi Boby Fetta i właśnie ten model mam na myśli. No ale nie ma co ukrywać, Lama Su zdecydowanie dostarcza dużo frajdy, no ale wiecie, jeśli najważniejszym argumentem do kupna zestawu jest minifigurka, jedna z trzech, to coś tu jest nie tak. Czyli dość drogo, dość wtórnie, no ale jeśli do tej pory nie mieliście żadnego slave'a w kolekcji, to pewnie możecie śmiało po tego sięgać. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!